<laughs> Delfiny to super zwierzaki. Bardzo mocno chlapią.
Twój występ był super.
Dziękuję, Gryzmołku.
A teraz wasza kolej.
Okej.
Narysujemy go razem. Zobaczycie, jakie to proste.
Okay. Tort nie.
Zacznijmy. Gotowi? Do dzieła.
Tak.
Jaki zwierzak uwielbia robić sztuczki?
Tort nie uro... Nie.
Zacznijcie od tułowia delfina. Wygląda trochę jak ślimak.
Następnie dodajecie ogon, przez który jest podobny do foki.
<laughs> Narysujcie mu brzuszek, buzię i oko. Teraz jest trochę jak ptaszek.
Dorysujcie płetwy i gotowe! To łatwizna, co nie?
<laughs> Tak jest, skończone.
Delfin!
Tada!
Możecie go jeszcze pokolorować. Nie wiem jak ty, ale ja bardzo lubię rysować.
A ja uwielbiam zgadywać, co rysujesz. <laughs>
<laughs>
Nie zabij skicek. Jest mały bańka i... Tu. Delfin chyba wszystkich. Moving puppet. No, no. No, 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 no. No, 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 no. Happy birthday, wszystkiego dobrego, Skicku! Na, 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 na. Happy birthday, Skitty, spadochron, słoń, płaszczka, pszczoła i gisu. Tam jest napis Gryzmołki, Gryzmołka.
Urodzinowy prezent.
A nice gift. Oh!
Hey, friends, what's going on? Are you telling each other funny stories?
No, no, no.
So then what is it? Is it a new game?
<laughs>
<laughs>
Surprise! Happy birthday, Sketchy!
<laughs> That's so nice. You guys are the bestest friends ever.
And I have a surprise for you.
Oh, a present? Oh, thank you. What is it, Doodleboo? What is it?
It's a riddle, Boo. A birthday riddle, Boo, I mean.
Ja ją uwielbiam.
Jesteś gotowy? Zaczynajmy!
Niech nam żyje sto lat, niech nam żyje sto lat, niech nam żyje taki Skicek.
Zacznę od prostokąta.
No tak, łatwizna, to prezent.
Żartujesz?
Prezentu to żadne urodziny. Lubię już go mieć, ale go jeszcze nie otwierać. Mój prezent to rozwiązanie tej gryzmozgadywanki.
Tak, musisz odgadnąć, co to jest.
To prawda.
Biedny Skicek.
Dobrze, zgaduj dalej. W prostokącie rysuję dwa kółka.
O, to głośniki. Bym mógł usłyszeć muzyki.
Żartujesz?
Na moich urodzinach będziemy tańczyć.
O tak, świetny pomysł, Szkicku.
No tak, no tak.
<laughs>
Król parkietu.
A, byłem fajowy, co nie?
Jesteś w tym świetny, Szkicku, ale na twoje urodziny wybrałem coś innego.
Coś innego? Rysuj Gryzmołku. Zaraz na to wpadnę. Co to może być? Kolejny prostokąt. Małe uszy, usta wyglądające jak fala. Już wiem! To jest robot!
Urodzinowy robot?
No tak, to przebranie. Dzięki niemu będę najlepszym robotem na swoim przyjęciu.
Robot nie jest urodzinowy.
A, a, a swędzą mnie plecy.
Biedny Szkicek.
Nie taki. Ojej. Prawdziwych robotów nie swędzą plecy.
<laughs> Racja, za to nie mają przyjęć urodzinowych.
No to zapewni mi świetne urodziny. No proszę, nie przestawaj, śmiało.
Dodam jeszcze kilka kółek.
Na pewno to nie jest robot.
Haha, nie, patrz, prawie skończyłem rysować. Brakuje tylko...
Świeczki! To tort urodzinowy. Do tortu ty przynosisz już
To nie urodzinowy.
Your turn, Crayons.
Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you, Sketchy.
Let's go with color!
Happy, happy birthday, happy, happy birthday, happy birthday, Sketchy. Happy birthday, dear Sketchy. Happy birthday to you. Make away.
Mm, I'm hungry.
Nie jestem dzieckiem.
Wiem, to specjalna świeczka, zdmuchnij ją.
Hej, hej, hej.
<laughs>
Co, ta świeczka to jakiś żart?
Nie ma to jak urodzinowy tort, ale urodzinowe żarty...
Happy birthday, Sketchy! Happy birthday to you. Happy birthday.
Niech żyje Szkicek.
A oto Szkicek, król parkietu.
Witam wszystkich.
Szkicku, podzielisz się ze wszystkimi urodzinową gryzmozgadywanką?
Chętnie się nią podzielę. To ciągle będzie mój prezent.
<laughs> Zacznijmy. Weźcie swoje przybory. Śmiało. Co zapewni wam świetne urodziny?
Oczywiście poza cudownymi przyjaciółmi. Zacznijcie od prostokąta, który jest pierwszą warstwą urodzinowego tortu.
W prostokącie narysujcie dwa kółka, które wyglądają jak głośniki, ale są dekoracjami.
Mniam.
Niżej dorysujcie większy prostokąt.
To druga warstwa tortu.
Po bokach dodajcie makaroniki.
To przez nie tort wygląda jak robot.
Na koniec dorysujcie jeszcze więcej dekoracji. Cukierki, polewę, świeczkę i tort jest gotowy. Pokolorujcie ten urodzinowy tort tak jak chcecie.
Wszystkiego dobrego, Szkicku!
Może być brązowo-czekoladowy.
Lub różowo-truskawkowy. Bo wiecie, uwielbiam truskawki.
<laughs>
<laughs>
Wszystkiego dobrego, Szkicku! Jest Gryzmołek, Szkicek, bańka i tort urodzinowy to pan.